Hej, cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku z Dragonball Xenoverse. Obiecałem sobie, że zagram coś innego, ale no wciąga mnie ta gra i przyjemnie się gra i nie mogę się doczekać, co będzie dalej. I aktualnie sobie przypomniałem też o całkiem ciekawej rzeczy odnośnie tego, co się niedawno wydarzyło na fabule, a mianowicie, że walczyliśmy w sumie z Herkulesem, z tym Mr. Satan, w czasie Cell Games. A co mnie zaskoczyło, że nie było żadnego motywu związanego z wcześniejszą jakby tam aktywnością Cella. A było parę miejsc, w których można byłoby no, interweniować, wiadomo, chociażby ten moment z... O, tu Gohan Teen. Herkuli też. Dobra, najpierw zagadałem z Gohanem.
Hello!
Jasne, trenujemy. Co możemy uzyskać? Instant Transmission. Instant Transmission, to było super. Można byłoby ładne komba z tego kroić, szczególnie jakbyśmy byli w stanie przejść na poziom Super Saiyana. I to też będę chciał tutaj też osiągnąć. Co, nikogo nie ma? A, tutaj w każdym innym punkcie będzie, no dobra. Kami Lookout. Zobaczymy, z kim będziemy walczyli w Kami Lookoucie. Z czego co rozumiem, to tutaj trenujemy jakby do Cell Game'ów.
Saiyans aren't the only ones who are trained in the art of battle. Train with me. I don't know who you are, but that's some confidence you have.
Kurczę, nie ten skill co trzeba. Chciałem użyć Kaiokena.
What's that? Where's that power coming from?
No, postaramy się go teraz sparaliżować. Jakoś wygodnie mi się walczy.
Not bad.
Walczy mi się wygodnie jakoś na ziemi
But the battle has just begun.
niż w powietrzu.
Daj go. Kurczę, czas nam tu ucieka, on jeszcze nie jest takim wcale prostym przeciwnikiem. Ciekawe, z kim będziemy jeszcze tutaj mogli walczyć. Mam nadzieję, że nie z Goku, bo Goku będzie silniejszy dużo.
Surprising. You're a lot stronger than I expected.
No dawaj go, no. Zmarnowany cały potencjał tego był. Boże. No, jakiś budzik tu. Przepraszam bardzo za to. Dobra, KO. Coś tu się dzieje. Tak, tu jest ktoś. Może nas uzdrowi, byłoby super.
Hey!
Dobrze, uzdrowił nas, no. Dobrze, że takie są tutaj znajdźki, bo inaczej to by było kiepsko. Tu jest jeszcze jedna. No dawaj, zaznacz to. A, lecimy. 2 minuty mi to zajęło, tak? 3 minuty. Ja jestem ciekawy, ale dobra, chociaż już wiem, że...
As a Saiyan yourself, exactly what will happen if you fight me.
O kurczę, Vegeta. No tak! Dostał pierwszy i teraz mi pół życia zjechał jeszcze ze swojego skilla. Kurczę, no. Ma mniej życia chociaż niż Piccolo.
Oh, looks like you can manage. Very well, I'll test my new move on you.
No nie! Dlaczego tak się w ogóle wydarzyło?
I get to fight with Father? I'm starting to get nervous here.
Ja pierdzielę, no. Ja tu retri daję, bo to jest już skończona gra. Ale przegięcie było, przyleciał Trunks w ogóle, a te skille nie powinny wchodzić. Dobra, myślę, że na początku trzeba po prostu... Nie do Kami Lookouta iść, po prostu. Tak, z Vegetą najpierw spróbuję zawalczyć. Jak wygram z Vegetą, to już chyba będzie z górki.
As a Saiyan yourself, you should know exactly what will happen if you fight me.
Dobrze, udało się tego uniknąć. No zarypiście. No jasne, no. A, pospamujemy go jeszcze trochę. Nie, już go nie pospamujemy. No ja pierniczę.
Oh, looks like you can manage. Very well, I'll test my new move on you.
No i Trunks przylatuje.
I get to fight with Father? <sighs> I'm starting to get nervous here.
Dead already?
Nie, dobra. To jest za wysokie progi na razie. Wydaje mi się, że muszę najpierw tego Super Saiyana spróbować zdobyć.
And you call yourself my apprentice?
Bo, no, zniszczyli mnie strasznie. Kurde. Instant Transmission tutaj można ogarnąć.
Tu ktoś jeszcze był. Herkules tu był. Gdzie on poszedł? Dobra, z Guldo zrobimy jego questa, bo na jego questa powinniśmy być silniejsi. No, wystarczająco silni. A, nie będę sprawdzał, on tam z tego co pamiętam. Chyba już go czytałem. Tylko nie chciałem go robić. Coś... Nie pamiętam, z czego był. Dobra. Musimy ocalić Guldo i...
I didn't think there were any more Saiyans out there. But after we fight, I won't admit alone. All right, let's start the testing. Your first opponent is me, the Great Hurricane, Burter! What? So fast!
Tak, walczymy teraz na pełnej partii.
Supposed to be nothing! Not bad for a small fry.
Dobra, udało się.
All right, I'll finish this in an instant.
How can this be?
Dobra, na razie idzie bardzo z górki.
Me? Beating this badly?
Well, you're trying hard. Hi! I've been waiting for you, noob. So, which one of you is taking the test? One of you's just helping, right? Whatever. Crush up!
Captain Ginyu might be even more powerful than I thought.
Dobra, mamy skilla.
I'm in trouble.
Good, good. You're doing real good. Keep those attacks coming. <laughs> Not bad.
No kurde, ta teleportacja nie zawsze dobrze wychodzi. Najgorsze.
That's not bad. That ambush attack was really good.
A, damy radę.
Oh, crap, my teeth! I think I'm a little mad now.
Pięknie.
What?
Ktoś jeszcze nadchodzi. No teraz Ginyu. No ale z nimi sobie poradzę.
You look pretty strong. Now I, Captain Ginyu, will give you the final test. The result will set your position in the fighting pose. So do your best.
Whoa, whoa! Aren't you a big bad? If you're gonna be a brat, just get out of here!
<laughs> Opening! Don't think so.
Oż kurde. Dorwał mnie.
I'll slap that proud face of yours.
Fajnie te wszystkie rozwalania są. Wyglądają. Kurczę, też czymś oberwałem.
Inconceivable! Unbelievable! So this is your true power!
Pięknie, ultimate finish.
There be a warrior in the universe stronger than me!
Próbuję użyć tego, żeby miał zetkę tą fajną z tym swoim masterem w czasie używania tego skilla, ale jakoś nie wychodzi.
What? What a monster! You've reached a level any Saiyan would dream of!
Yeah. Barter is the fastest in the universe. Super attack, so Recoome kick, Recoome kick, Recoome elbow. Dobra, to już rozwiązaliśmy tego questa. To jest ok, to jest w porządku, to mi się podoba. Mały laczek, jakaś niepłynność była. Teraz bym poszukał Herkulesa, bo widzicie, z Gohanem sobie jeszcze nie poradzę. To po prostu za silne i tyle, no. Nie ma tutaj co... Piccolo jest tutaj. Albo dobra, cofnijmy. I co, nic mi to nie daje? Myślałem, że coś to ciekawego zdziałamy dzięki temu. Return of Ginyu Force.
Dobra, na razie nie mam levelu, nie? Nie mam, nie mam. Pójdę sobie zobaczyć, czy coś ciekawego mogę kupić w sumie. Jakiegoś super O, Nappa jest. Dobra, z Nappą zagadamy. Zrobimy jego questa.
Huh?
Dobra, będziemy walczyli na pewno z tymi. No właśnie, z Z-Teamem. Możemy Kaioken, Kaioken 3 razy, Wall of Defense, dobra, ładnie, fajnie. Tu można coś zrobić. Chociaż mamy Kaioken times 20, który jest chyba najlepszy z nich wszystkich. Znaczy na pewno, tak myślę. Ale fajnie mieć wszystkie i tyle. Defeat Goku, to jest cel.
All right. Playtime is over. I'll show you what I'm really made of. Come at me. A lot better than I thought. It's not done yet. I can still fight. Damn it.
Dobra, zrobione.
No match here.
Szybko i bezproblemowo. Nie zostało mi nic z staminy, ale to nie ma problemu.
Yamcha!
Say, it won't be like before. Very well then, we'll finish this playtime you were speaking of. Vegeta, let me handle this.
Dobra, trzeba szybko rozwalić jednego z nich.
I'll wrap this up really fast.
Do as you please.
I dobra, udało mi się Krillana rozwalić, zanim Nappa wbiegł do akcji.
Now then, who is it going to be? Just watch.
Dobra, my zajmiemy się Piccolem.
Don't underestimate Earth!
Całkiem ciekawa akcja.
Saiyans aren't the only ones who are trained in the art of battle. What's that? Where's that power coming from?
Strong. This just means I'm still weak. Is this the end? Even if you're a Namek, by yourself you might as well be a fly.
You'll see soon enough that I'm not a fly!
Hey, you seem to be having fun!
Dobra, mamy skilla. Ciekawy jestem jakiego. Teraz Goku przyjdzie, nie?
Run, Gohan!
A jeszcze Gohan powinien być. Albo Goku.
You have the blood of a Saiyan too. I have a feeling that this is gonna be interesting.
Biedny Gohan.
I won't lose to you!
That was close. Mr. Piccolo!
Dawaj go! O Jezu.
Mr. Piccolo!
Dobra, pokonane.
I'm sorry!
Goku. Dobra, dajemy z nim.
I'll avenge everyone!